Rączkami pracują na, na zewnątrz i do środka, tak jakbyście byli taki tryger.
Do tego, że dobra, rozumiecie Państwo moją intencję, tak?
Jedną z ważniejszych rzeczy to pokazać, że trenowanie sportu prowadzi do jakiegoś celu. I tym celem nie jest tylko medal olimpijski, chociaż oczywiście długofalowym jest, ale oprócz tego to jest również dbanie o zdrowie, o zdrowy styl życia, dbanie o, o sprawność długoletnią. Sport ma o wiele więcej zalet niż tylko medal.